Hej, tak jak zapowiadałem, w tym odcinku będziemy grać gridy, ponieważ ostatnio odblokowałem sobie Jerę, więc jest duży potencjał na Game Breaka. O, szkoda, że jestem taki duży po tym grzybie. To mi w sumie nie pomoże unikać pocisków. Dobra. Gincie ogniska i świetnie, bomba. No, żeby ona chociaż niżej była, to może by jeszcze Secreta odblokowała. Ale dobra. Squeezy nie brzmi źle. Na pewno kluczyk będę chciał, ale dobra, to jeszcze nie teraz. Najpierw musimy przetrwać pierwszy poziom, żeby sobie zasłużyć na to. Dobra. Wygincie. Cwaniak już mnie chciał zaatakować od dupy strony. Dobra, kolejny leży. O, z Fungajem to całkiem ładnie idzie. Z Fungajem? Nie, to One Up się nazywa ten item. Nie pamiętam w sumie, jak się nazywa. No wiecie, o grzyba chodzi. Całkiem ładnie z nim idzie robienie tych pokoi. Mimo że jestem wielki jak... Nie wiem. <laughs> Nie wiem, co jest takie wielkie, ale właśnie taki wielki jestem ja. Dobra. Gówniaki się pochowały od razu i teraz będą kampić. I jeszcze wyjdą i o, teraz jak do niego wejdę i od razu by nie zdechł, to by pierwsze co by się we mnie władował. No chodźcie, chodźcie tu. Dobra, umierać proszę. Dziękuję. Pyk. Ło! Japonki. Padzionki. Jakie to wściekłe, to skacze na kilometr. Pyk, dobra, zdychaj. Dobrze, dziękuję. I koniec pierwszego levela. Będę mógł iść na zakupy, a potem bossy. Proszę umrzeć, dziękuję. No, całkiem sprawnie poszło, jakby nie patrzeć. To wezmę. To wezmę. I przeroluję sobie itemy, bo może dostanę coś w przecenie. I oczywiście się zepsuło, ale dostałem kupon. O, proszę bardzo. Pójdziemy na Devil Deala. Ewidentnie. O! Ej, to jest zajebiste. Ja to chcę. Ja to wezmę. Ale najpierw Devil Deal, który będzie darmowy w moim przypadku. Ło, się. Nie rób mi tak, monstro. Dobrze, że to jest jedynka, tylko zwykły. Woohoo! Nie, dla psa. Gdzie z tą dupą? Sio. Psik, monstro, zły. Niedobry monstro.
Zdychaj, Jezu. Chciał mi skoczyć na łeb. Akurat się w sumie wyrobiłem na czas. Dawajcie, gówniaki. Pokonam was. Przypadkiem przygotowałem sobie potencjalnego innego game breaka, mianowicie darmowe itemy. I to podwójnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Znaczy, to nie jest taki prawdziwy game break, ale jeśli będę miał baterię, to będę mógł teoretycznie w kółko i w kółko, o właśnie, brać sobie itemy za darmo. Tutaj na razie nie chcę kupować nic. Czekajcie, ja mam kluczyk, a tam chyba jeszcze nie wchodziłem, co? O właśnie. No, Scorpio taki se, ale no na pewno mi pomoże coś tam. Dobra, dwóch bossów. Jeden chyba będzie z podziemi wyskakiwać, bo jeszcze go nie widzę. Gdzie jest drugi boss? Zawsze się dwa respiły tutaj, nie? Czy mi się zdaje? Proszę. Jezu, no, musi się we mnie władować. Ale dobra, dużo moje łzy biją. Znaki Zodiaku jednak sporo robią. O, no i jest Devil Deal. Pyk. No i dobra, i teraz tak, pyk, jeden item jest darmowy. Rift. Bardzo fajny. Muszę tylko szczęścia trochę zdobyć i będę naprawdę przepotężny. Czy to chcę? Tak. O, Krampusa odblokowałem, świetnie. Po prostu doskonale. Nie jestem pewien, czy chciałem akurat Krampusa dostać, ale no. To czy nie? Ewidentnie to chcę. Backpack. No backpack to nie jest najbardziej przydatna rzecz, jaką mógłbym spotkać. I dobra. Idziemy na kolejne piętro. Zobaczymy, co tam będzie. Pyk. Ale te rifty mogą mi naprawdę porobić grę. Nie powiem. Mogą się okazać naprawdę skuteczne. Dobra. Infamy jest spoko. O. O. O! <laughs> Przejście na kolejny level, tak o. Nie mam tutaj rola. Zacznę od hełmu. I spróbuję... Nie, po lewej jest secret. Czy ja jestem w stanie tam wejść teraz? Nie jestem, dobra. Więc dość mozolną rzecz zrobię i przepcham to na lewo. To muszę tak pod ścianę, żeby szybciej szło. I pyk, pyk, pyk. Dobra, idzie jakoś, idzie. Idziemy z tym. <laughs> Ej, nawet ładnie idzie ta skrzynka. I habit będę mieć. To też jest w sumie nie najgorsza opcja.
O, tak. Łatwo jest to pchać mniej więcej w lewo, ale przy okazji trochę w górę i w dół znosi. Ciężko jest natomiast wycelować tak, żeby prosto szło. No ale dobra, jak już będę w tym, to o, o i pyk. I item dostałem, nieźle. Uuu. To oznacza, Justice, to też się przyda. To oznacza, że mam darmowe wejście do tutaj. To nie jest zbyt dobre, niestety. Na pewno mój kupon będzie lepszy. A to co to jest? Aha. Dobra. Ej, dobra, z taką ilością łez. Jeszcze jak ja sobie na respie riftów. O. Nie, no to będzie naprawdę OP. Jeszcze rifty się respią wszędzie, co to będzie? Ła. Ej, nie. Jestem jak na ten poziom naprawdę OP. Może to jeszcze nie game break, ale no, sami powiedzcie, to jest już bardzo duża siła. Jestem ewidentnie piętro do przodu w stosunku do przeciwników. Idealnie mi te itemy siadły. Niestety przeciwnicy mi też siedli na twarz. Co nie było tak idealne już. Dobra. Ale dajemy radę, jak widać. Plus jak dostanę, to w czarne serce, więc oni też to poczują. Dobrze, doskonale. Item mi się naładował, więc nie będę zaczynać walki z bossami. Pozbieram sobie to i odbiorę darmowy itemek. A darmowym itemkiem będzie... Wezmę to najpierw. Oj, oj, oj. Nie. Darmowa jest bransoletka, mamy. Okej. To jest dobre. Aha, to jest item tylko... O Jezu. Jezu, co to się stanęło? Jak to działa, przepraszam? Czy to... Aha. No nie zbiorę tego, bo mnie... Muszę pamiętać, przechodząc na kolejny level, żeby tędy zejść, a nie dołem. Tutaj wszystko już mam. Mógłbym te grzyby wyrzucać, ale aż tak tryhardować nie zamierzam. Dobra, walczymy z bossami i bossy są względnie łatwe. Dobrze, że nie respią much. No, chyba cię pogrzało. Dobrze, że zdechł, bo by mi zaraz zarąbał. Dobrze, ładnie. Umrzyj, purchawko. Dziękuję. O nie, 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 ty to gin szybko. Ała.
No... Nie wiem, nie wiem. Dobra, udało się. Czy ja zdołam tu naładować w ogóle przed Devil Dealem? Bo coś czuję, że nie. A baterii przecież tutaj nie mam. Chociaż mam serce, mogę... No, mogę spokojnie tutaj wejść. No, kuźwa, naprawdę. Takie rzeczy. Same złe. HP. HP mi się przyda, ale Infamy też. HP bardziej. A to co? Aha, to samo, tylko dosłownie to samo, co przed chwilą. Dobra. Walczymy. I teraz będziemy mieli... O kurde. Dawno cię nie widziałem, gościu. Ale dostał centralnie na łeb riftem. Jak ja tym nie dostałem, to ciężko powiedzieć. Dobra, próbuj szarżować. Śmiało, śmiało. Szarżuj na mnie. Jestem gotów. A on nie był. I... Uuu. Uuu. Kusisz, kusisz, a ty? Aha. <coughs> Aha. Sfałszowany stopień naukowy. Sfałszowany dyplom medycyny. O. Tak to można przetłumaczyć. Szczerze? Wszystko mi dało. A, bo się triggeruje dwa razy. No tak. To wezmę. O, a to co? Shot speed down. Nie chcę. Tylko jakieś takie neutralne, niby negatywne pigułki będę zbierać. No i dobra. I idziemy na kolejne piętro, ale oczywiście tędy. Nie, nie chcę tej piguły używać. Puść mnie. Czy ja to zebrałem? Chyba zebrałem, nie? Był dźwięk. Tak, mam dwa klucze, dobra. Chyba że już miałem. Czemu wszystko mam itemy na spację? Aha, świetnie. Świetnie. Nie wiem, ile tu już itemów na spację, ale ponadprzeciętnie dużo. Skrzynki za darmo, mech. Same tandetne rzeczy są. No to robimy tak. O! Od razu się zepsuło oczywiście. To jest bardzo fajne. To też nie najgorsze. Może dałbym radę zrobić tak.
O, nawet nie musiałem bomby używać, wystarczyło riftem to zasać. Dobra, spoko. Nie chcę wchodzić do tamtego pokoju. Wolę zrobić tak. Pyk, dobra, rifty się narobiły, więc można zaczynać walkę. Fajnie przed rundą sobie zrespić jakieś rifty. A najgorzej jak te białe czaszki się zrespią i nie jestem w stanie wyczyścić pokoju, tylko kuźwa, no nie. To jest nieporozumienie jakieś. O, najgorzej jak one się zrespią i nie jestem w stanie wyczyścić pokoju, tylko potem tak są przez wszystkie kolejne fale. To jest naprawdę paskudny przeciwnik w tym trybie gry. Dobra, rifta masz na łeb. Gościu, no. Ale ja okropnie dostaję teraz. Nie wiem, co się dzieje. Dobra, nawet jeśli nie trafię go bezpośrednio, to go zatruwam. A to go całkiem skutecznie pacyfikuje. Dobra. Myk. Dobra, to za darmo siadło, świetnie. I to też. A użyję. Dostałem gówno, dosłownie. I oczywiście item na spację, bo nie mogę dostać itemu, który nie jest na spację. To musi być item, który jest dla mnie bezużyteczny. Nie wiem, Apoliona sobie muszę odblokować. On by tutaj miał używanie. Ła. Ale dobra, teraz jestem jeszcze silniejszy. To nie jest co prawda ała, upgrade na miarę riftów, ale no potężnie mnie to wzmocniło. Naprawdę? Już? Skończyłeś? Już? Jeszcze? Dobra. Zdechnij. Gościu, zdechnij, proszę cię. Dobrze. Teraz tak, jeden ładunek dostanę za odpalenie tego, więc muszę się dwa razy dać trafić. Świetnie. Po prostu familiarów nie chcę i nie mam, więc tego nie użyję. A to co? Szybkość i szybkość ataku. Dobra, świetnie. Dobra, bij mnie. Jestem gotów. Dobrze, a teraz zdychaj. Już, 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 już nie musisz mnie bić. Już naprawdę, wystarczy. Tyle, co już naklepałeś, to już mam za swoje. Dziękuję. Gimpi, a to? Oba wezmę. <laughs> Jak za darmo, to jasne, że bierę. Dobra, to mi naprawdę ugrało. Jestem przepotężny. Aha. Takie jakby... <laughs> Był taki item, nie pamiętam jak on się nazywał. Ludwikos Technik. No to ja mam Ludowika teraz przy sobie, takiego upośledzonego, ale jest. Dobra, ciekawe czy rifty ściągają moje pociski. Jak tak, to trochę słabo.
I dobra, lecimy dalej. Tutaj jest Binki, Solharcik, ale najpierw wejdę sobie do tego tutaj pokoju. No wreszcie, nie jest zmarnowany. A tutaj sobie też wejdziemy. Doskonale. Chaosik. Chcemy. I tak dostanę damage. Dobrze, że udało mi się zbierając item chociaż anulować te obrażenia. Dobra. Świetnie. Chariot. Może być. I tak. Torn Photo jest bardzo dobre. Placebo byłoby dobre, gdyby nie to, że nie mogę go użyć, bo mam już item na spację. Więc co pozostało? Oczywiście, że używany item. Używalny. Czekajcie. O kuźwa. No nie wiem, czy to nie byłoby naprawdę lepsze. Nie wiem, czy to nie byłoby jednak zdecydowanie lepsze. Wiecie co? Użyję tego tutaj tylko. A tam to zostawię na bossy. Ja całą tą armią łez steruję. No nie, to jest tak przegięte. Gincie purchawce. Oj, ale to jest broken. Tylko nie używam tego, ale i tak się cieszę, że jest broken, dokładnie. O Boże, bomby. No, sami się prosiliście. Patrz te ciarze. Te mięsa jak się przypalają, to się robią czarne. Śmiesznie. Napalone mięsa. Ło, ale ich to poniewiera. Pyk. Dobra, mogę zrobić tak. I wszystko w dół. I gdzie by wróg nie był, to dostanie. Wypadł stamtąd. Dobrze. Ładnie. Strasznie dużo czerwonych serc połapałem. Nie żeby były przydatne dla mnie teraz. Ale wiecie co? PhD jest fajne, ale to jest lepsze. Zwłaszcza, że już za dużo itemów raczej nie będę zbierać. No tutaj co było? Aha, był chaos, dobra. Boże, to nie jest PhD, to jest kupon. Co ja gadam PhD?
To jest na spację, to nie jest potrzebne, to też. I to też. Dobra, żaden z tych itemów mi się nie przyda. Mam dużo kasy, myślę, że dam radę bez... Dam radę tak. Jedyne co, to Devil Deale będą troszkę bardziej problematyczne. Jogo sponiewierało, nie wierzę. Dobrze, giń. O ty parówczanie. Dobrze. Ło! No nie, ale unik. No kuźwa. Giń. Dobrze, zginął. Patrzcie, jaki posłuszny. Jak się słucha, niby wróg, a dobrze, że to mnie nie bije, bo chciałem sobie przetestować. Na kolejne piętro wezmę. Jakie są piętra? Womb. To chyba jeszcze będzie jedno piętro, nie? Czy to będzie tylko the shop? Ale no w każdym razie i tak będę mieć jeszcze możliwość. O nie! It lives. No, it doesn't. Dobra. Zdechło. Co za dziadostwo. Nie cierpię. No nie, i Krampus. Dobra, giń. Dobrze, głowa Krampusa się pojawiła. Ale lepsze jest to. Wolę to zdecydowanie. Tutaj nie mam jak tego wysadzić, niestety. Więc dam spokój i po prostu pójdę na kolejne piętro. Pyk. I o Jezu. Prawie w to wlazłem, ale dobra, żyjemy. <clears throat> No. Dobra, Sheol. Pakt. No, taki se item z Devil Deala. I Lewiatana dostałem. Scatter bomby. Przyda się głównie dlatego, że daje 5 bomb. Dobra. U, monetka. Hello there. W ogóle jak ja wyglądam, nie? Nawiedzona zakonnica. Czekajcie, a screena zrobię z tego. O, pyk, na miniaturkę będzie. Hihi. A ja też dużo mam HP całkiem. Łapka i... Czekajcie, co robi łapka? No dobra, a to? To się przyda. Biblia. Nie, Biblia mi się aż tak nie przyda. Natomiast przyda mi się... O Jezu, zapomniałem o tym. Aha, klucza nie mam. Dobra, roluję. I Gunwo Wielowymiarowe dziecko. C. Mam wielowymiarowe dziecko. A to co? Trinket. E.
No, to będzie śmieszne. O! Aha, no i to 10 łez spawnuje. Takie se. Tutaj już nic nowego nie dostanę, więc w sumie kluczyk. I to. Aha, dwie bomby, zajebiście. Dokładnie tego potrzebowałem. Myślę, że to było najważniejsze dla mnie teraz. Hihi. <laughs> Nawet nie wiem, co się z reguły respi. Po prostu strzelam. Hihihi. Ej, Magician, ale to będzie zajebiste. Ile hajsu? A to co za karta? Empress. Nie. Magician, ale to będzie zajebiste. Tylko czy te łzy będą faktycznie ściągać do wroga, czy też będą lecieć sobie dalej? Bo w końcu ja mam sterowane łzy. Może być. Ale dobra, na razie nie mam tutaj zbyt fajnych. Gincie. <laughs> Się zdziwiły kasztany. Oj, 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 oj. 7 pieczęci aż dostałem z wrażenia. Dobra, Chariot, Empress, ale mi jest potrzebne Magician. Halo, Magician. Dziękuję. Zajrzę tu, tam w lewo, bo jest opcja. Dobra. Fajnie by było trochę szczęścia dostać i te rifty faktycznie respić cały czas. O, no, serio? A, bo nie mogę tego podnieść, dobra. Myślałem, że coś się zbugło. Chcę Devil Deala, będę jeszcze potężniejszy potencjalnie. Dobra. Chcę moją kartę, Magician, i jej nie tracić. Głupio. Damage i co? Niech będzie. A to? Muchy, ale to jest użytkowy, to nie. To dla mnie jest bezużytkowy. <laughs> Dobra, idziemy niżej, bo te karty mnie irytują, że mi ciągle wskakują do ekwipunku. Chcę mojego magika zabrać na kolejne piętro. Ojej, nieznane itemy. No to słabo. O, jaka szkoda, że nie można tam wejść, nie? To można zresetować. Może dostanę item za siódemkę. A dobra, zbieram. Spirit of the Night. <laughs> Blue Map. Nie, same dobre itemy dostaję teraz. Ale to jest OP. Jak to jest normalnie OP. Dobra. Lecimy z poziomem sklepikowym.
No, wypadł z tymi naprowadzonymi łzami mi tu. Dobra. Umrywajcie. Ło, gridziochy. Gincie, gridziochy. Cokolwiek się tam respi, to nie ma zbyt łatwego życia ze mną. O. Się porobiły przeciwniki. Hihi. Ej, nieźle idzie, naprawdę nieźle. I mogę jeszcze itemów sobie wziąć, czemu nie? Co to jest? Metal plate. Swędzi. Okej. Nie pamiętam, co ono robi, ale... Że moje... Ała, łzy mogą mieć jakiś efekt chyba. Dobra, zdychać wszyscy. Ty też. No, kto nie zdech, to go zaraz wessało i też go nie ma. Doskonale. Ała. Kolar. O, Eternal Life i Explosivo, Sticky Bombs. Dobra, słabe itemy. Ale nie narzekam. A tutaj co mamy? O, tu już jest leżenie kopiącego. Naprawdę. Two of Spades. A wezmę sobie kluczyki. I mój Magician, którego ja użyję na bossie końcowym. Ale to będzie potężne. Łe. O, dobrze, że go zassało akurat. Idealnie. Dobra. No, obstawiamy. Ile sekund wytrzyma greed? Jak się do niego dostanę? Ło! Co to było? Kogoś zlagło tu. Jakie to wielkie. One się przyczepiają i wybuchają. Dobra. Już pamiętam, co to było. Nie chcę. O Jezu, ile tego narobiło. Dobra. Ej, no trochę mu porobiłem, ale nie aż tyle, co się spodziewałem. Ale ile ognia tam na... Jezu. Te rifty ściągają centralnie na mnie pociski. Znaczy te monetki. Fajnie, jak mu to wszystko wybucha na ryju, <laughs> aż go zmiotło. Wow.
Wow, ale to jest moc. Dobra, on nie ma żadnych szans. Ale go zniszczyłem. Koniec. Cóż, to był jeden z lepszych moich runów, jeśli chodzi o Greed Mode'a. Dajcie znać, czy wam się podobało. I jutro widzimy się w kolejnym odcinku. Tymczasem ja chowam się do skrzyni i cześć.